Siema i dzisiaj gramy w łowienie. I nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, subika i dzwonek. Dobra, wyłowię sobie. Chwila. A, przecież ja mogę tego zanieść do tego. Łosoś. Czy o tego mu chodziło? A, to nie jest to. To jest ten... No te skrzynie z... no. O, tu są. 50. Dobra, no. Kup się. No i kupić się nie chcę, no bo na tym laptopie trochę laguje jak coś. Dobra. <laughs> Fajny kwadrat był na ekranie? Poza tym ten ekran jest dotykowy. No tego kupić nie mogę.
<laughs> Ja próbowałem z ekranem dotykowym, ale to się tak średnio da. A może kupię sobie mniej, może jakoś 20. Niby tyle kupić się da. 15. Dobra. Teraz ja pootwieram. Dobra. I teraz możemy zobaczyć, ile ma. Natychmiastowy łapacz. Spróbuję tego użyć. No i tak muszę klikać. Jakiś noob. Czemu on w wodzie ten? Co? On chyba se mówi, o pomóżcie mi, o pomóżcie mi, ja łowić nie umiem. Dobra, łowię z zamkniętymi oczami. O! To serio wyłowiłem. Dobra. Czemu jest tak mało osób na serwerze?
Zbankrutował, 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 zbankrutował. Jedynie dwie osoby nie zbankrutowały. Bo ja na tym koncie nie gram, bo gram na Xboxie, bo tak mi się lepiej gra. A poza tym tam mam poziom chyba 96. No co? Tak nubów dołącza. Piotr. O, Polak, no to może. Jaki kurde agony? Ja w ogóle mam tam na Xboxie po angielsku. Jak dostałem zadanie od tego, od którego teraz mam zadanie na łososia do Anglera, to wtedy właśnie było napisane Anglerfish. I ja wtedy się zastanawiam, gdzie ja kurde mogę znaleźć Anglerfish? O, siemiako. On, ten agony jednak słaby. Co ty kurde chymerię? Czekajcie, czekajcie. Nie, ja mam większego. Ja mam dwa megalodony. Jedną dużą albino orkę. Nie, dwa duże megalodony i jedną dużą albino orkę. Zamknę czat. Dobra. Łowię to. Łowię to. Jak ja przecież to łowię, jak ja muszę jeszcze potrząśnik przecież zbudować.
Chwila. Powiedziałeś? Miau, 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 miau. Chcemy zobaczyć moje stolice. Niech się pojawi moja łódeczka. Spróbuję z tą małą łódeczką gdziekolwiek popłynąć. Jak to w ogóle możliwe będzie. Zasuwam jak Ferrari, Lamborghini, Bamborghini, Bambini. Na Xboxie ja mam właśnie z takim łowieniem trudności. Jak może wiecie, to brawo, bo ja kurde sobie raz grałem i łowiłem i chciałem sobie coś na przykład wyłowić. Łowiłem na oceanie, a tam niby pokazuje się The Boots. Co to niby The Boots ma być? Wiem, że to po polsku oznacza buty, ale przecież do czego to jest? Przecież ja nawet nie wiem, jak to użyć. Będę łowić podczas tego. I tak płynę na starożytną wyspę, bo to jest według mnie najlepsza miejscówka. Bo ja tam wyłowiłem chyba jakieś 6 mosasaurusów lub 7. Ło. Dobra. Hop, tu, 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 tu. A jak coś, to dajcie lajka, jeśli wam ta muzyka się podoba. Bo mi się bardzo podoba. Ale jak nie jesteście zalogowani i nie możecie tego użyć, no to nie musicie.
A to możecie zostawić komentarz pod tym odcinkiem, który nawet komentarze ma wyłączone. Właśnie, nie da się. Tu, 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 tu. Wow. Dobra, chyba tam nie dopłynę, ale to jest ryba i koniec. Dobrze. Czy mi się wydaje, jakby to miała być duża ryba? Dzięki za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę, subika, dzwoneczek i patrzcie, jak płynę.